Witam serdecznie wszystkich, tym razem tym pięknym bukietem róż, a tematem dzisiejszego odcinka będzie róża Maria José. Zapraszam na film. Pełna nazwa tej róży to Gartenprinzessin Marie José, chociaż się pisze Jose. Róża ta jest o kolorze malinowo-czerwonym. Ma ona takie kształty przypominające pomponiki. Obok niej jest również róża podobna kształtem, a jest to Herzogin Christiana. Jest to róża z serii Perfuma i w opisie można wyczytać, że zachwyca zmysłową wonią róży przełamanej rześkimi nutami owocowymi, porzeczki, rabarberu oraz maliny. W swoim ogrodzie mam dwie sztuki takiej róży w formie piennej, chociaż wiem, że są dostępne również normalnie w formie róży rabatowej. Ilość tych kwiatów w tym roku jest naprawdę ogromna i powiem szczerze, że troszeczkę się boję, czy mi się to nie przełamie, ponieważ właśnie miałam taką sytuację, wyjeżdżając właśnie już w samochodzie na wakacje. Nie widziałam tego wcześniej, ponieważ już mieliśmy zasłonięte Plisy w oknie kuchennym, a ja te widzę te cztery róże na pniu po prostu patrząc z okna kuchennego. No i wyjeżdżamy. No i niestety patrzę, a róża Maria Henrietta leży na chodniku i po prostu myślałam, że ona się złamała, a to się okazało, że złamał się bambus, również pod ciężarem tej ilości kwiatów. No i też tam był wiatr, ale to nie był taki silny wiatr. No i po prostu szybko musieliśmy ją podnosić. Na szczęście róża żyje, jest w całości, się nie przełamała, tylko po prostu bambus. Także trzeba być właśnie czujnym. Nigdy tak nie miałam takiej sytuacji tutaj w swoim ogrodzie, no ale musiało być ten pierwszy raz. No i taka właśnie historia się wydarzyła w tym roku. Na pewno ta róża też nie przemarza. Naprawdę, jeżeli tam troszeczkę przemarznie, to tam sporadycznie wiadomo, że po prostu jest naprawdę mrozoodporna. Dotychczas kopczykowałam, ale tylko i wyłącznie jakby podstawę tej róży. Nie robiłam tak, że przechylałam jakby tę całą koronę do ziemi, tak jak to się robi przy różach piennych, także nie było problemu. Chociaż w tym roku tam właśnie zrobiłam rabatę i mam obsypaną tą rabatę korą, także na pewno nie będę robiła już z ziemi żadnych kopczyków. No i ta jedna róża, powiem Wam, że ona jeszcze tak nigdy tak pięknie nie kwitła jak w tym roku, ale tak wizualnie widać, że ona jest troszeczkę mniejsza, ponieważ ona jakby stała na przedmuchu, a u nas tutaj są straszne wiatry. I często też było, że jakby na wiosnę po prostu no, budziła się, ale nie była taka super piękna jak ta druga, która tutaj była troszeczkę schowana za murem domu. No i na jesień, jak mąż będzie miał trochę może więcej czasu, ma kolejne zadanie, będzie musiał właśnie mi wyspawać takie jakieś podpory na te róże pienne. Również będąc na wakacjach miałam telefon od brata, że inna róża pienna, biała, taka też ogromny kwiatostan ma, również się położyła, musiał ją reanimować. Także zaczęłam zaraz szukać na Allegro jakieś podpory. No ale cena nie jest fajna, także mąż stwierdził, że taniej będzie samemu coś wykombinować. Na pewno zapytacie się, jak ona reaguje na opady deszczu, czy też silne słońce. No powiem Wam, że w tym roku tutaj na początku lipca były takie 2 dni takiej naprawdę pogody, która naprawdę wydawałoby się, że można by się spalić samemu. No i tutaj widzę, że nic takiego się nie wydarzyło. Również po deszczu ona nic się nie dzieje z nią, nie oklapuje. Również po deszczu też nie zauważyłam, żeby jakoś te kwiaty jakoś się pokładały czy gniły. Po prostu jak ona przekwita, no to tak podobnie jak Herzogin Christiana, że po prostu robią się takie brązowe płatki, tak jakby po prostu ona przegniwała. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Jeśli macie taką różę, to napiszcie w komentarzu. Pozdrawiam wszystkich i cześć.